Pff, nie sądziłem, że kiedyś to nagram, ale jak sami widzicie. Siema, z tej strony Roga, to jest Jump King. Przez wielu też uważane za jako najbardziej wkurzającą grę na świecie. Space New Game. Zaczynamy! Ja sobie przyciszę grę, bo jest strasznie głośno. Też słyszałeś o tej legendzie. Yy, więc idziesz po tą babę, nie? No, że idziesz na górę, he, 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 właśnie ty, dobra. Chwilę już pograłem w, w to, bo tak na początek, żeby sobie ogarnąć, jak to mniej więcej działa, bo jakbym nie pograł, a właśnie, widzicie, jakbym nie pograł, to by normalnie siedział tutaj przez pół godziny i <laughs> ogarnie, jak to się robi, bo naprawdę to jest takie tiltujące, że kiedy się chwilę przed tym nie posiedzi, no to nie masz szans tutaj coś zrobić. Kur... No i jak widzicie, <laughs> już teraz. O Boziu. Dobra. <laughs> O, to będzie piękne. Yy, miałem pomysł <laughs> zrobić z tego serię, a od razu po tym jeszcze zrobić sobie Outlasta. Czyli z takich na przykład takich starych gierek sobie zrobić, ja musiałem się po nosie podrapać. Z takich starych gierek mam cię kruku pajacu. Dobra. Najdalej doszedłem... No zaraz wam pokażę. O. <laughs> Sorry, ja to dwadzieścia minut temu też grałem. Włączyłem tą grę, bo chciałem ogarnąć jeszcze sobie O B S-a i w ogóle <laughs> no jeszcze zapomniałem, no. Nie wierzę w to, dobra. Klikamy tak. O Boziu! Fuck! Dobra, jestem już tutaj. Oczywiście musiałem jeszcze parę razy spaść. Żeby... O Boziu! Dobra. Lecimy. Tapik. Jest elegancko. Cyk. Wchodzimy. Cyk. O shit. Dobra. Pyk. Wleciałujemy tak. Cyk. A, jest elegancko, dobra. Full. Dobra. Full lewo. Lecimy. I tutaj taki tapik. Cyk. O, elegancko. Dobra, tutaj wskakujemy. Tutaj, o shit. <laughs> No nie, no to jest jakieś...
Jak widzieliście na przykład u Xayoo. Ksaja, Xayoo. Dalej nie wiem jak to. Dobra, jestem. Udało się. Jesteśmy. Okej. Cyk. U, u, nie wiem jak to się zrobiło, ale dobra. Pyk i jesteśmy. Tutaj tak na krawędzi powinno być. Dobra, elegancko. Ja nie wiem co tam po, po tej stronie. Jak mam tam skoczyć niby... A, po tego kruka. Hmm. Ja, ta w ogóle... O! Już się przestraszyłem. Nie, o nie, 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 nie spadamy tam. Nie, nie. Nie, nie. No, tylko proszę, żebym nie dostał takiej klątwy jak na przykład Xayoo. Bo to będzie dopiero przypał, kurde, na kanały. Kanały. <laughs> Nie no. Ty, ciekawe, czy ten dziadek tam kiedyś wskoczył. Mówił, poddaj się, bo coś tam, coś tam, lubię stać małe. Dobra, cyk. O, to, to było niebezpieczne. Dobra, wskakujemy tu. Nie da się jednak. O kur... Jo, ja jebie, nie wiedziałem, że tak można. Ty, to nie jest takie złe. Tak, o, dobra. Shit! Dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Yy... Skoczmy tutaj. Skoczmy. Fuck. Skoczmy tutaj. Sko... Dobra. Hu, hu, zasrane piksele. Cyk. Cyk. Lecimy. Dobra. O, no nie. Tak w ogóle to dziwne, porąbane są te kontrolki. Jak się trzyma spację, to on sam wyskakuje i to jest czasami takie złe. No ogólnie tak jest spoko. Cyk, lecimy. Cyk, lecimy. I wskakujemy! Dobra. Elegancko. Jesteśmy dalej niż zwykle. Dobra, nie ma tragedii. Cyk, lecimy. Cyk. O, już myślałem, że spadnę. O nie, nie, no nie, to tak. Nie. Nie. No nie, no naprawdę, pierdolę, to może to coś z tą grą. Wskakujemy! Dobrze.
Coś tak czuję, że nie wiem, to snajper to zaraz przez tę grę. W ogóle nie wiem, jak to działa, kurde. Czasami leci inaczej, a czasami inaczej, no. Dobra, tutaj się trzeba potężnie przymierzyć do tego skoku. Hu! Dobra, elegancko. Cyk. Nie. Ten się położył na trawce. Nie! Boziu, to jest... A to jest tylko pierwszy, pierwsza część tego. <laughs> To już jest niemożliwe do przejścia, no normalnie, no. Dobra, wskakujemy tam i tapik! I wskakujemy! I wskakujemy! I teraz full prawo! Full lewo! Nie! Dobrze, że przynajmniej skoczyłem, znaczy nie spadałem jeszcze niżej. Prawo! Nie! Ah. Nie! Dobra. Jak zwykle. Cyk, dobra. Cyk. O, ale tutaj był... O, ale tutaj... Boziu, wszystko wyczute. Cyk. O, jest! O, o kurde, co... O, joj, ciebie, piksele. <laughs> Nie wiem, siedem minut to już mnie już rozwala, naprawdę. Nie. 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 Leć! Dobra, jestem jak Adam Małysz. Leć, kurde. Nie! sto dwa metry! No, tylko w dół. Dobra, cyk. Cyk. O, elegancko. Cyk. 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 Dobra, dobra, dobra. Jak wejdziemy do tamtego, o tam o nas na górę, to mogę już skończyć odcinek. <laughs> Następny będzie jak wyżej będzie. Znaczy jeszcze wyżej. Hu! Jest! Dobra. Ważny skok. Nie! Dobra. Nie! Ale dobra. Już znalazłem sposób, że prób i błędów. Fuck! Dobra. Ale że jak się e, jest na jakimś poziomie i się skacze, to no, no nie, no nie mogę już teraz przez to, no. To tak samo jak na tym samym, na samym dole, co nie? To ja tam <laughs> kurde się, żeby skoczyć na te, te małe piździusie i przeskoczyć, tym, co były, trzeba było takie tapiki robić, te tam na dole, to Ja się z tym męczyłem z jakieś dwadzieścia minut, naprawdę wam mówię. I teraz to sobie tak bez problemu przechodzę. No i tak samo będzie później z tymi innymi. Trzeba się po prostu z te- tego wyuczyć. Dobra. Tak samo jak znam ten skok. Tak samo jak znam ten skok. I trzeba... Dobra, już znam ten skok. To trzeba... Nie, shit. Dobra, trzeba ten skok. Zobaczmy, czy tam coś jeszcze na górze jest. O, nie można zobaczyć, fuck. Uff. Kurde, jak to jest niemożliwe do przejścia. Dobra, zróbmy tak. Nie. <laughs> Dobra, jestem już. Tutaj. O nie. Dobra. Cyk, skakujemy tutaj. Cyk, skakujemy tutaj. Cyk, skakujemy tutaj. I teraz cyk, skakujemy tutaj. Dobra, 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 dobra. Dobra, ja pierdolę. Znaczy, kurde bele. <laughs> Dlaczego tak zrobiłem? No dobra, już przynajmniej wiem, jak to się mniej więcej skacze. Nie. Cyk. Cyk. O, no nie! Dobra. No nie wiem, no. Tak w ogóle... Tak w ogóle zrobiłem przerwę, ponieważ nie miałem co nagrywać. Nie wiedziałem, co nagrywać. Dobrze, że dalej tam nie spadłem. Nie wiedziałem, co nagrywać. I teraz, jak zobaczyłem sobie tego Jump Kinga, powiedziałem, uuu, to chyba gra dla mnie. I sobie zrobię... Kurde bele! Zrobię sobie przerwę. Nie, zrobię sobie serię z tej gry. Bo wydaje się fajna. Fajnie jest się tiltować. Dobry tilt nie jest zły, co nie? Um, let's go! W sumie tak, o jak się odbije. Nie no, nie odbije się, aczkolwiek jakby zrobić tak. O, nie. <laughs> Nie. Nigdy więcej. <laughs> Dobra, cyk. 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 Fa. Kurde bele. Było blisko. Ale nie jest też źle. Cholipka. Dobrze. Zróbmy też tak. Cyk. Cyk.
Wiecie co? Skończmy ten odcinek. Następny nagram, wrzucę, bo mi się nie chce już z tym pierdzielić tako. A, moż-, a można tako zrobić? Czy, czy czekaj. Jakby zrobić tak. No nie, nie da rady. Cholipka. Dobra, skończmy ten odcinek. Aczkolwiek dobra. Spróbuję dojść do tego skoku. Do tamtego, którego się w ogóle nie udawało. Jak się nie uda, to kończę odcinek. Dobra. Jestem mniej więcej gdzieś tutaj. Cyk. Dobra, na wyczucie. Cie-, Ciach! Udało się! Dobra, dobra. Nie! <laughs> Dobra, jeszcze raz. Ja się nie poddaję. Ja nie jestem tak łatwo poddającym się człowiekiem. I lecimy. Nie. Nie. Cholipka. Dobra. Trzeba skoczyć tam. Jeszcze raz. Shit. Dobra. Dobra, nieźle, nieźle. Kurde, dobra, dobra. Nieźle, nieźle. Kurde, jest tragicznie. Dobra. Wiesz co? Pierdzielę to. Pierdzielę to. Na dzisiaj, na ten odcineczek. Kończymy. Bo nieraz nie jestem taką parówą jak ty. O, dziękuję. Powiedział, że wierzy we mnie. He, a, czyli to było takie dla beki. Dobra. Moi drodzy, tym akcencikiem takim ognis-, takim ogniskowym, ognistym, nie wiem jak mam to ująć, skończył ten odcinek i no co mam powiedzieć. Do zobaczenia do następnego odcinka, na razie, cześć, pa.